Rozkurwiamy Putina, widzowie. Au, au, ba, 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 ba. Było kiedy, był w Japonii kiedyś y, Little Boy, to na Moskwę zrzucamy jeszcze Big Mami.
Adam przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. P Z P N ogłosił odwołanie meczu z Rosją. Ciekawe jak teraz mundial rozegrają.
Nie no, Rosja... Ja to napisałem, ja to napisałem dzisiaj na, na Twitterze. Jak ja uważam. Moim zdaniem powinni Rosjan, wszystkich, wszystkich, ja wiem, że to może zabrzmieć niesprawiedliwie, ale patrzcie, wszystkich dosłownie Rosjan powinni zewsząd wypierdolić z Europy i z całego świata, wszystkich, co się do tego pode, pode, podejmą. Że Rus- Rosja ma grać mundial, to już kurwa nie gra. Że jakiś piłkarz w Manchesterze City jest z Rosji, proszę go deportować do ten. Proszę go deportować. A to, a to chyba Ukrainiec jest. I, i dlaczego? To, czy to chodzi o to, żeby zrobić na złość wszystkim Rosjanom? Nie, ale w momencie, kiedy oni nie będą tak komfortowo, jakiś kurwa Abramowicz czy jakiś inny, wiesz, tu mam se jacht za sto pięćdziesiąt milionów, tu se mam córkę w najlepszym... Nie, wszyscy kurwa, wypierdalać do Moskwy. I wtedy oni się wkurwią i powiedzą, panie Putin, bo nas właśnie wypierdolili z Londynu, a my wolimy tam mieszkać niż, niż w Moskwie. No i na takiej zasadzie, i na takiej zasadzie sobie walczysz z nimi. Że trzeba importować czy eksportować jedzenie. Nie ma chuja, kurwa, zdychajcie z głodu. Bo czemu Ukraińcy mają zdychać z głodu, jeśli oni są atakowani? Czemu Polacy mają pośrednio coś ma się stać tylko dlatego, że ktoś jest pierdolnięty? I w, momen- w momencie, kiedy będziesz miał wkurwiony cały kraj, to oni powiedzą, no panie Putin, proszę tak nie robić. Ale to chyba tak nie działa. Ale zamysł jest słuszny. Mówię wam tak. Rosja przez te Azerbejdżany, jakieś inne kurwa, wjeżdża. Wjeżdża aż do... A tutaj miałem zająć. Aż po Krym. Wjeżdżają. Finlandia, Finlandia północ sobie bierze. Kazachstan od dołu też wjeżdża, po środku. Polska kurwa miażdży Białoruś. Leci na Moskwę razem tutaj y, z kolegami z Berlina. Ja to mogę wszystko, ja to mogę wszystko narysować, tylko dajcie mi mapę. Ja robię tutaj ten... Mapa świata. Mapa świata. Ja wam to wszystko narysuję. Być może jak ktoś będzie, jak ktoś sobie zechce użyć yy, mojego planu bojowego.
I siedemdziesiąt pięć groszy.
A, no tak, Google Maps, no tak.
Przypał trochę, bo ja N P mieszkam sześćdziesiąt kilometrów od przejścia granicznego Krościenko i słychać jak te samoloty wojskowe latają, żeby paliwo kupić to trzeba czekać trzydzieści min jebać Putina.
To jednak jestem. <laughs> Dobra, byku, ja ci tu za chwilę wszystko narysuję. Dobra.
Słuchajcie.
Kropka przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Polskie wojsko jest pojebane. Przewozi sprzęt wojskowy z Drawska Pomorskiego na Czechy. Ponad sto ładunków różnego kalibru.
Okej? Dziękujemy za informację. Dobra, mamy tutaj ten. Więc tak, Polska. Ja tu wszystko rozrysuję, ja wszystko wiem.
Szatan przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Polska wchodzi na Białoruś.
A co jeżeli zrobią obowiązkową służbę?
Zajmujemy to. Ja mam niemieckie obywatelstwo, nigdzie mnie nie wezmą. Tu gdzieś będzie Moskwa. Tu gdzieś będzie Moskwa. Więc tak, Finlandia.
czterysta dwadzieścia przesyła jedenaście złotych i siedem groszy.
Finlandia musi to wszystko zająć.
Ja właśnie kupiłem dwadzieścia tysięcy tysięcy litrów, zatankowałem wszystkie tiry i dziesięć zbiorników po tysiąc litrów, zapłaciłem sto dziesięć tysięcy na jednej stacji.
To wszystko Finlandia. O, fajnie. W międzyczasie <clears throat> Francuzi przez Ukrainę wchodzą od dołu razem z Niemcami.
Bez dyscypliny i przesyła siedem złotych i dwadzieścia groszy.
Kolejnego stopa robimy tutaj.
Siema wuja, mam znajomego koło granicy ukraińskiej i mówił mi, że Rosjanie zajęli lotnisko koło granicy Polski.
Kazachstan się wpierdala. Kazachstan się tu wpierdala. W międzyczasie Turcja. Turcja wjeżdża tutaj, L G B T.
G E G zero N przesyła dziesięć złotych.
Japonia.
Ogu i eto ruskie zajęli już Czarnobyl i całą strefę zamkniętą łącznie z elektrownią, a pracownicy elektrowni są jako zakładnicy. Ogu i e polecam na Twitterze profil Łukasz Bok, żeby być na bieżąco.
Tu się, tu się wpierdalają. Oni mają flotę. Zaczynają... Yy, tu, od, tu Syberię będą całą zajmować. Tutaj jeden batalion.
Siema przesyła siedem złotych i dwadzieścia groszy. Jak Nikodem zareagował, że wojna jest?
Reszta tutaj lądem. <sighs> Zajebiste pytanie. Mongolię trzeba, Mongolię trzeba spławić. Oni tutaj mają jedynie dwóch mnichów. Nie można z nimi współpracować.
A S D przesyła sześć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Siema Ogoje, możecie się teraz śmiać, ale taki apel ode mnie jako osoby, która na co dzień zmaga się ze stanami lekowymi.
No i Stany tutaj mają podpłynąć.
Ludzie, pamiętajcie, że nasz mózg działa w ten sposób, że im więcej w tym siedzicie i im więcej o tym myślicie, tym ciężej wam będzie funkc.
Okej. No, więc ogólnie moim zdaniem... Yy... Aha, jeszcze jak tutaj Japonia będzie wypływać na ten. Będzie, będzie, będzie wypływać i podbijać yy, yy, Syberię. To jeszcze przy okazji niech Kim Jong-una tu pierdolną. Po prostu takie, wiecie, takie, a, taki by the way, nie? Jesteśmy, kurwa, tu, tu się zatrzymają, tu sobie podpłyną, pierdolną, potem chuj w te Chiny i wracają dalej na Rosję. No.
A co z Chinami? No Chiny se tu będą. Yy, Chinom, w, Chinom trzeba wysłać nowe PlayStation. Niech je krakują, nimi się nie ten. Albo w razie czego można tutaj poprosić jakiegoś, jakiegoś mnicha z Nepalu, żeby poszedł z nimi pogadać. A ci mnichowie są tacy wkurwiający, nie? Więc... Yy... A, no i oczywiście, kurwa, jeszcze wysłać tutaj prośbę do talibów, żeby też się dołączyli. Ich byśmy tu zdesantowali w środku, w górach Ural. Oni w tych, oni w terenie górskim bardzo dobrze sobie radzą. No i oni potem od Uralu by też na Moskwę szli. Izrael? No Izrael. A Izrael, chuj w ten Izrael. Izrael niech sprzedaje nam rzeczy, bo oni lubią pieniądze. No. O. No i to jest, kurwa, ale mam zajebisty plan. Ej, to się może powieść. Afryka? Afryka jest głodna, oni nie mają czasu walczyć. To dużo energii kosztuje. No. Ty, ale to jest plan zajebisty. A U S A? No U S A się desantuje, zobacz. Jest wszystko tutaj. Z U S A się desantują i idą też na Moskwę. Od góry. No. Ej, to jest zajebiście. No. A Londyn i Hiszpania? Londynu nie lubimy, bo nie są w Unii Europejskiej. Też ich nie lubimy. Mogą, z-, albo nie, chuj, niech nam statki, niech na Bałtyk nam y, statki wpierdolą. Tutaj. A nie, to, to kurwa, to nie ma sensu. Niech tutaj y, zapierdolą okręty i też wchodzimy na, i też wchodzimy na ro-, ten, o, to oni tu desant zrobią. No i to jest pomysł. <laughs> Ale ja to wszystko wymyśliłem, ja pierdolę. Jestem taki mądry, jestem taki mądry. A Włochy? A Włochy nie, nie gotują żołnierzom ten. To, to tak inaczej tu zaznaczymy. Z Włoch, z Włoch będzie y, jedzenie płynąć. O, tak o. Czekaj, to jest fast food. Że oni szybko. Fast food. Fast food i oni będą, i oni będą tu żołnierzy karmić. Makaroni, prosciutto. No. Ej, totalny. To jest wow, wow. No. I ma ktoś, i powiedz mi ty kurwo jedna z drugą, ma ktoś lepszy plan na atak?
Jebaka przesyła czternaście złotych i sześćdziesiąt trzy grosze. Na Twitter Nexta jest wszystko na bieżąco, Rosjanie nawet strajkują, dzieje się.
Okej. Dobra, y, kto jest tym zwierzchnikiem sił zbrojnych w Polsce? Kto jest ministrem obrony narodowej? Bo nie wiem teraz. Bo przedtem był ten y, Macierewicz, tak? Błaszczak, okej. Dobra, to mu wyślijcie to na Twitterze. Czekaj, ja tu się tylko podpiszę. Potem kurwa będzie, że to jakiś Błaszczak Mołotow plan był, a to był Nitro. Nitro plan. Mogę też się zająć rozdysponowaniem tych mm, batalionów obecnych. Tych. Aha, i tutaj jeszcze... Yy, nie, albo już chuj. Za... Mogę jeszcze D L C do tego zrobić? Lepszy tutaj plan opracować. Yy, ty zostaw lajka, bo w sumie dowiedziałeś się pierwszy. Dowiedziałeś się pierwszy o takim zajebistym planie. I tyle, kurwa, i dusimy ich. Dusimy tą Rosję jak Georgia, kurwa. No. A Kaliningrad? A na Kaliningrad to Litwa wejdzie i tyle. Atomówki? Dobra, no to atomówki, to tak, to bajka. To bajka. Bajka na Stalingrad. Bajka na Stalingrad. Yy... Brawurka. Brawurka na... też na Moskwę. A bójka... A bójka na Leningrad. I już mamy wszystkie ten. I już mamy... I atomówki też są tutaj rozdzielone. A moje jojo? A moje jojo to Putin. No. I tu jeszcze zrzucamy na ten. Tu jeszcze zrzucamy na... To tu... Czekajcie, muszę kolor znaleźć. Taki. O, tak, nie, taki nie. O. I tu jeszcze zrzucamy naszą sekretną broń. Było kiedy, był w Japonii kiedyś y, Little Boy, to na Moskwę zrzucamy jeszcze Big Mami.
Big Mami tutaj na ten. I to jest to. Rzucamy ją na... No. I to jest to właśnie. I skala rażenia Big Mami będzie gdzieś taka. Nawet Polsce się trochę oberwie. Trzeba ją dobrze podkręcić, kurwa. Żeby pod, pod dumą wylądowała. No, ja mam więcej dumy niż w rosyjskim parlamencie. Język. A, polski. Dobrze. Au, au, au. Rozkurwiamy Putina, widzowie. Mm, ba! Mm, ba! Mm, ba, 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 ba! O, ba, ba! Naprawdę. Kurwa, jestem tak, kurwa, Sergiusz jest groźny. Zobaczcie, kurwy z Rosji. To was czeka, jak przyjedziecie, kurwa, do Breslau. <laughs> Puu, puu, kurwa, a! Mm. Brrr. Dobra.